Cześć, tu Magda. Pokażę Wam dzisiaj zestawy związane z policją z serii Lego City. Przede mną wielki posterunek policji. Ma 3 piętra, na górze lądowisko dla helikopterów i wspaniały helikopter, który razem z dyżurnym policjantem może się wznieść w poszukiwaniu przestępców i złoczyńców. Tu jest dużo stanowisk pracy. Cały zestaw dokładnie zobaczycie w oddzielnym filmie, który jest już na kanale, ale ja tak w krótkich szczegółach. W zestawie jest policjant na motorze, o proszę mi się tu nie przewracać, policjant na motorze bardzo szybko dostanie się w jakieś niewygodne tereny. Mamy tutaj garaż z pościgowym samochodem policyjnym, który szybko, zawsze jest gotowy do akcji, naprawdę już taką linię ma szybkiego samochodu. Jest i tutaj samochód z takim wysięgnikiem, gdzie złodzieje będą próbowali odbić swojego kolegę, który jest tutaj zamknięty i zrobią wielki włam i wypadnie ściana, ale to będziecie wszystko za chwileczkę widzieli, a tutaj jeden z osadzonych ucieknie, jak oczywiście da radę przeżyć taki upadek z góry, i razem z nimi oddali się w niewiadomym kierunku. Będą musieli to wszyscy policjanci zbadać. No jest tutaj pies policyjny i wiele sprzętu, ale zobaczcie film, będziecie wszystko dokładnie na nim widzieli. A teraz zobaczcie szczegóły o pozostałych kompletach. Pokażę Wam teraz mobilne centrum dowodzenia policji. Tak wygląda jej opakowanie. O tak, proszę bardzo. A tak wygląda właśnie to centrum. Mamy ciężarówkę, która jest naczepą. O, tutaj ma naczepę, proszę bardzo. A tutaj w tym kontenerze, tada, tada, mamy całą stację dowodzenia. I tutaj komputer, nawigacja satelitarna, bo antena tutaj jest na dachu, zobaczcie. I monitorujemy akcję, co się dzieje, w jaki sposób przestępcy się przemieszczają i jak ich jak najszybciej dopaść. A tu, słuchajcie, może jechać motor policyjny i tu może się przemieszczać, a jeżeli będzie musiał wyjechać do akcji, to tutaj właśnie otwieramy, tada, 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 i on wyjeżdża i startuje na ulicę. Jeżeli potrzebujemy zablokować ruch, proszę bardzo, mamy takie dwa pachołki. Mamy też policjanta razem z psem przeszkolonym specjalnie, ale największą atrakcją całego zestawu jest to, że zobaczcie, tutaj mamy zakratowany, mamy tutaj przestępcę w środku i to są klocki akcji, bo tu jest skład z innym przestępcą, który tutaj grubą kasę wywozi. Zobaczcie, stówka zielonych.
w worku. I zobaczcie, i on próbuje odbić przestępcę, którego przewozimy. Ta wyważa drzwi, a nasz drugi przestępca jak najszybciej wysiada i to jest jakaś złowieszcza kobieta. Tutaj może się dosiąść do całego pojazdu i ucieka ulicami, hak się ciągnie, no a policjanci na motorach właśnie wtedy wyskakują i ścigają kłada, który przemieszcza się po ulicy. Akcja, po prostu reakcja. Drzwi wywalone. O, i taka tu robota właśnie. Czekajcie, umieszczę to z powrotem, bo chcę Wam jeszcze pokazać sam pojazd, który wygląda tak. Tutaj jak najbardziej policjant może być kierowcą tego całego sprzętu i ruszy ulicami w pościg. O, siedzi sobie kierowca. No a my co? Możemy się dzięki temu, że to wszystko takie mobilne, to możemy się dowolnie przemieszczać. Psiaka ładujemy tutaj do środka, czeka sobie grzecznie. Pachołki też. Policjant, a pachołki może tu wsadzimy, żeby bałaganu nie było. Proszę bardzo. O. I ruszamy za naszym przestępcą, ale najszybszy oczywiście będzie w tym wszystkim motor, który ma kajdanki, jak widzicie, przygotowane. Lizak, o tutaj do zatrzymywania przypięty i tu go sobie trzyma z boku. O, tak tutaj wygląda. No i sam pruja, policjant oczywiście jest odpowiednio na motor ubrany, ma kask z szybką, no i zasuwa dalej. Włamanie buldożerem. No to już pudełko gigantyczne, bo w środku jest nie tylko bank, ale helikopter, zbrojony samochód policyjny i tytułowy buldożer, który jest w kolorze czerwonym. Jeszcze Wam pokażę drugą stronę opakowania. O, tak wygląda. Dobra, to teraz opakowanie zdejmuję, no bo tyle tego jest, że muszę zdjąć. No i słuchajcie, tak, taram, taram, to już tu mi się rabunek w tak zwanym międzyczasie zrobił. To jest wielki, ciężki buldożer, wytrzymały, a w środku sprzęt złodziei, niestety haki, łomy tu doczepione. Ten buldożer jest na gąsienicach takich gumowych, ma bardzo dużą moc, bo co oni robią, ci potworni złodzieje? Potrafią wyłamać bankomat, zaczepić hakiem i otworzyć tutaj, wyłamać bankomat i dostać się do pieniędzy, które są tutaj w środku.
Schowam je na razie, o. Albo, moi drodzy, kombinują jeszcze tak, że dostają się tutaj na górę budynku, no nie brykaj mi, na górę budynku, a tutaj mogą się dostać do sejfu, ale wcześniej będzie ten kombinował, żeby zaczepić hak o w tym miejscu, albo od spodu, może wygodniej. Ops. A ten sobie wejdzie górą tutaj do budynku. Czu, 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 widzicie wszystko? O, tak. I tu jest słynny sejf. Będzie próbował go otworzyć w sposób naturalny, no ale tutaj są specjalne kody, wcześniej nie ma tak łatwo z otwieraniem sejfu. No więc co buldożer zrobi? Zobaczcie. A, wyrwał normalnie cały sejf. A w środku sejfu, no, prawdziwy majątek, pieniędza pieniędzy. Proszę bardzo, sztabki, po prostu masę gotówki. No i cóż, wtedy jak jest informacja o takim potwornym włamaniu, to wszystko dociera do policji. Tutaj jeden z drugim rabusiów się, o, czekajcie, gdzieś go tutaj wstawię, będzie na pewno próbował uciekać. Z całą kasą, załaduję gdzieś tutaj sobie tą kasę do środka, pewnie do furgonu i będą próbowali uciekać. No i cóż, policyjny wóz wielki, pies policyjny, policjant z kajdankami, policjantka i tutaj wóz z całym wyposażeniem, tu też może więcej policjantów, otwiera się, to otwiera się, o, więcej policjantów się zjawić, na pewno i pies, i tu policjant sobie wejdą i jedziemy na akcję. Proszę mi tutaj włazić. Ale słuchajcie, cały problem polega na tym, że wszystko się dzieje nocą i łatwo nie jest. Możemy tu przyjechać, ale jedziemy na akcję policyjną, niewiele widzimy, no bo nasi rabusie, że tak powiem, już są po akcji i uciekają. No więc jest wzywany helikopter policyjny, który bardzo szybko nadlatuje i który, zobaczcie, tutaj specjalnym światłem wszystko oświetla, tak żeby policjanci mogli działać i namierzyć, bo on wszystko z góry widzi, i namierzyć naszych drogich rabusiów. No i widzicie, bank, niby tutaj monitoring, alarmy, no ale niestety złodzieje są jacy są, znajdą na to metodę. Jeszcze chcę Wam pokazać bank, bo w środku jest takie stanowisko obsługi klientów, jest komputer, o tu widzę kawa, klienci tu wchodzą, mogą sobie poczekać na krzesełkach, a na górze jest właśnie to wejście do sejfu, gdzie pewnie pracownik banku tylko ma dostęp. Tutaj sobie otwiera kodem wejście i może do tego sejfu coś zapakować, a potem go starannie zamyka. No ale cóż, no nie wpadł na to, że tutaj taka wielka akcja się pojawi, ale mam nadzieję, że policja da radę.
Super szybki pościg. Tak wygląda zestaw. I tu, moi drodzy, słuchajcie, jest, gdzie ja tutaj miałam? O! I to jest, słuchajcie, ekskluzywna minifigurka Chase McCain, bo ten tajny agent policyjny będzie, słuchajcie, wyskakiwał z helikoptera. Zobaczcie, on tu sobie stoi i jak będzie złoczyńca tutaj uciekał, to on normalnie wskoczy na jego samochód. No i to jest naprawdę figurka akcji bez dwóch zdań. Ja go sobie tutaj teraz włożę, bo pokażę Wam, co jeszcze w tym zestawie ciekawego jest. No oczywiście jest super szybki samochód policyjny razem z blokadą. No i policjanci będą robili co będą mogli, żeby tą szybką furę złodziejaszka jak najprędzej dopaść. Mamy szybę, zobaczcie, zegary super wyglądają. No i w ogóle on tak jakiś ospoilerowany jest. Ma taką nowoczesną linię. No i tu policjant robi co może, pędzi, blokady zakłada. No a jak się nie udano, to mamy niesamowity helikopter policyjny, który z góry może tą akcję obserwować. Mamy jedno śmigło ruchome, tutaj tył i zobaczcie, jak on się w ogóle świetnie porusza. Jest bardzo zwinny, no bo ma trzy koła, więc ma taki ruch, o proszę bardzo, różny. No i tutaj pilot siedzi w środku, tu możemy go zobaczyć i nasz super bohater siedzi z tyłu. O, i taki czat jest normalnie, że wszystko tu się porusza. Bardzo rzeczywiście wygląda, bardzo ładny zestaw specjalny.